Cześć, siemano, z tej strony Alan8852. Dzisiaj gramy w Gwiezdne Wojny i robimy atak klonów. Ponieważ postanowiłem wszystkie gry, wszystkie części przejść od początku.
Jak się dostaniemy na górę, mistrzu?
I
W tym wraku na pewno będzie coś, co nam pomoże. Chodź!
jak mówiłem, chciałbym stworzyć takie, co by miało z takimi rzeczami.
Dobrze widzieć, że żyjecie.
Dobra, <laughs> sorry.
Lecieliśmy poza Dooku, ale zostaliśmy trafieni. Padliśmy na ziemię jak worek koreliańskich kartofli. Ta maszyna już na nic się nie przyda, także jeśli potrzebujecie części, to droga wolna.
O. Tu będzie chyba najciekawsza bitwa z hrabia, bo Anakin ma. Będą się też pojawiać z Imperium kontratakuje. Zemsta Sithów się może pojawi, ale nie wiem. Ale Imperium kontratakuje i Skywalker Odrodzenie. Zemsta Sithów chciałem, żeby się pojawiła, ale nie wiem. Na moim kanale. No, ładuj się. Okej, czyli teraz się zacznie bardzo fajne. Hrabia Dooku.
O nie.
Mam już hrabię. Ja mam Palpatina.
Dooku nie może za nic stąd uciec. Wyjściem zajmiemy się potem.
Tak, mistrzu.
I
Którędy powinniśmy iść, mistrzu?
To bez znaczenia. Byle tylko złapać Dooku, zanim opuści planetę.
teraz... Dobra, i teraz musimy znaleźć zasilacz do tego. Tylko właśnie nie wiem, gdzie on może być. Żeby odpalić śmigacz. Ręce, najlepsze ręce do roboty. Okej. Okay. Śmigacz nam się naładuje i teraz ten śmigacz zatworzy. I właśnie tak mamy taką... Ha. Zobaczycie też jeszcze bitwę.
Gdyby pytał, to tak już było jak
Okej. Chciałem też wam bardzo pokazać Mroczne Widmo, ale to może w innym odcinku.
Jak nie słyszeliście, to powtórzę. Chciałbym wam pokazać Mroczne Widmo, ale to plan na inny odcinek, bo na pewno nie ten. I w takich chwilach jak ta nie będę nic mówił, bo miecz ten odgłos będzie mnie zagłuszał strasznie. Dobra, czy już mamy po i za niedługo będzie walka z hrabia Dooku.
Strasznie tu ciemno. Najwyraźniej Dooku nie miewa wielu gości.
No jak no. Hrabia Dooku chyba go znacie z sagi filmowej Gwiezdne Wojny. Jak nie, to szkoda. Był Sithem, był Jedi, był Sithem. Ale mówił to wściekły wąs. Wściekłe wąsy, taki youtuber, że Dooku był Sithem, jakim Sithem? Był Jedi przez bardzo długo, ale coś takiego mówił, że bo Yoda długo strasznie prowadził zakon Jedi i zakon Jedi by się nie trzymał na tym,
Czuję obecność. Też to wyczuwam, mistrzu. A nie, przepraszam, to ty. Bardzo tu ciemno.
że do wojny by doprowadziło, bo już po starych jakby tych nawykach prowadził
Dooku wiele potrafi. Musimy dać z siebie wszystko, żeby go pokonać.
Witaj, młody Jedi.
bitwy,
Liczę, że twój padawan krótko
nie bitwy, tylko no, zakon. Po staremu prowadził zakon Jedi i dlatego odszedł,
Atakujemy razem. Podejdziesz powoli od lewej. Ja atakuję teraz! Nie, Anakin, nie!
bo doszłoby do wojny.
Moje moce Jedi przewyższają wasze.
Okej, czyli mamy hrabia Dooku.
Odstąpcie.
Nic z tego.
Ja gram oczywiście Anakinem najczęściej, bo to była bardzo fajna postać. I Palpatine to też nie była zła postać. Tylko ja bym chciał wam chętnie pokazać szafkę, ale moja szafka jakby została opróżniona, bo zacząłem sobie od początku. I myślałam, że w Galaktyczna Gra Swobodna jest taki poziom, jak przejdziecie Mroczne Widmo, to wtedy mi tam zapisze, że będę miał wszystko. Ale nie i miałam tam tylko te z Mrocznego Widmo, czyli Qui-Gona, Obi-Wana
Nie poszło.
I jeszcze Jar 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 i paru, paru innych. Ale niewielu jeszcze chyba Mola. Mola, ale Mol to już pomniejsza, bo Mol, gdyby nie chciwość, pewnie bym go jeszcze nie zdobył, bo on przegrał przez chciwość, ale szkoda, bo Mol był dobry. Był fajny, ale i też nie najmocniejszym Sithem, bo oczywiście
Ingerowaliście w nasze sprawy po raz ostatni.
i oczywiście musiało no ten, no Palpatine rzucał każdego na pastwę losu, to wiecie. Vadera rzucił na pastwę losu, bo mu się przypomniała Padme i jego mama, jak zginęła od rąk pustynnych ludzi.
Ostrzegałem, że przewyższam was zdolnościami.
I hrabia Dooku pewnie też by zrzucił na pastwę losu, gdyby go ostatecznie nie zabili, chociaż hrabia Dooku mógłby pisnąć w zemście Sithów, że Palpatine to jest mroczny lord Sithów, ale jak widać mieli spisek i tak właśnie miał skończyć hrabia.
Czemu przed nami uciekasz, Dooku? Boisz się?
Nie nauczyli go niczego strategii bojowej.
Nie chwyta za szybko.
Ale jakby powiedział, to pewnie już by nie było wojny. Bo wojna by została skończona, bo mroczny lord Sithów by zginął.
Trzeba go ściągnąć tutaj z powrotem.
I wiecie. I wiecie, jak tuż tu jest.
Mam dość zajmowania się tą drobną przeszkodą.
Dobra, powolutku, pomalutku. W ogóle piszcie, jaki według was był Obi-Wan w nowym shorcie, który wczoraj wrzuciłem. Bo naprawdę nie wiem, czy się wam spodobał, ale popiszcie, jaki według was jest Obi-Wan. Bo kiedyś będzie materiał 10 według mnie najlepszych szermierzy z Gwiezdnych Wojen. Też będzie tutaj. Ja może będę przechodził coś i będę mówił. Albo Galaktyczna Gra Swobodna i będę tam pokazywał. W sensie z Lego.
Mistrzu Kenobi, rozczarowujesz mnie.
Potężny stałeś się, Dooku.
Co to się stanęło?
Ciemną stronę wyczuwam w tobie. Jestem silniejszy od wszystkich Jedi, nawet ciebie. Wiele nauki przed tobą wciąż.
Ok, czyli tak się prezentuje.
Mistrzu Yodo, jak możemy go dosięgnąć?
Moc sojusznikiem będzie naszym.
Piszcie tylko, też piszcie, jak już coś, to piszcie plusy Obi-Wana i minusy Obi-Wana. Bo według mnie minus jest taki, że dwa razy prawie, że zginął od rąk hrabia Dooku, bo jak widzieliście. W sumie Anakin też raz zginął od rąk hrabia Dooku. Ale dobra, pomniejszę już z tym. Czyli znając los, zaraz będzie miał rękę odciętą. Jak to epicko. I hrabia Dooku mówiłem, że no, był tym w zakonie Jedi, ale nie wiadomo, co się z nim stało. Ok, mamy go. Tu mamy komba. I ostatnie życie Dooku. Dobra, dobra, mam to. Mam to. Jezu, ale walnęło. Ej, gdybym mógł sobie tutaj powybierać, z kim bym miał walczyć, to wybrałbym sobie na pewno Vadera. Vadera z Anakinem. I śmiesznie by to wyglądało. Dobra, hrabia Dooku chyba ostatecznie. I te Anakin będzie miał odciętą rękę.
Walczyłeś dobrze, padawanie mój. To dopiero początek.
I hrabia ucieknie. O, i chyba na tym akcencie zrobię cięcie i może jeszcze.
Anakin!
Okej, i poczekamy chwileczkę. Co się z tym stanie. Pominę to. Okej, i na tym akcencie zakończymy Gwiezdne Wojny. Do zobaczenia i papa w następnym odcinku.